Słuchajcie, to jest taka sprawa, no, którą widać, często pojawia się w listach Ojca Pio. Bardzo często to jest właśnie pokój duszy. To jest bardzo ciekawe, bez takiego pokoju duszy, bez takiego spokoju, bardzo ciężko jest naprawdę iść do przodu. I w życiu, i postępować w cnocie, i postępować w takim naprawdę zbliżeniu do Pana Boga, do Ojca Pio, do Matki Bożej. Jest to bardzo, bardzo trudne. To jest wręcz takie konieczne. I widzimy, że czas przez to Pan Jezus przychodzi do apostołów i sobie mówi: pokój wam. Pokój wam. Przecież pojawia się i mówi: pokój wam. Wielokrotnie pojawia się właśnie ten pokój, potrzeba takiego pokoju w życiu duchowym u Ojca Pio i jego apostołów, znaczy Ojca Pio i jego dzieci duchowe. I on coś takiego pięknego mówi właśnie do ojca Basilio, który w pewnym momencie po prostu staje się przełożonym seminarium. Inni kapłani poszli na wojnę, kazano im pójść na wojnę do wojska i co? Był wcześniej zwykłym tam, no, wykładowcą, a teraz staje się rektorem. I go to przeraża po prostu, widać. Go to tak jakby, no, wręcz jest bardzo trudne dla niego to zadanie. Przerasta go może leciutko. I właśnie on tak mówi, ojciec Pio do niego w końcu. Żaden niepokój nie powinien gościć waszej duszy z jakiegokolwiek powodu, a zwłaszcza w sytuacji specyficznej. Widzicie, to jest bardzo ciekawe. Żaden niepokój nie powinien gościć waszej duszy. Ojciec Pio po prostu przed tym przestrzega, bo na tym po prostu zły duch, szatan może bardzo dużo zdziałać. I to jest taka zasada w życiu duchowym, która jest no z reguły bardzo prawdziwa, bo z reguły myśl, która pochodzi od Boga, daje pokój. A to może być myśl nawet trudna, ale ona daje pokój właśnie. Myśl, nie wiem, zaakceptować jakieś cierpienie, przeprosić kogoś, prosić o przebaczenie, naprawdę tak zastanowić się nad czymś, zaakceptować jakąś naukę moralną Kościoła. Zaakceptować to. Są często myśli, które pochodzą od Boga, one dają pokój. One dają ogromny właśnie taki pokój. Pojmuję, że dusza, w której zamieszkuje Bóg, zawsze i wszędzie żyje w bojaźni Bożej. A bojaźń ta staje się prawie nie do udźwignięcia, jeśli wpływa ona na wykonywanie własnych obowiązków. Ale niech pociesza się również owa dusza, gdyż właśnie z powodu tej bojaźni Bożej nie zgubi się, jeśli się nie poda. I to jest ciekawe. Stanie w obecności Bożej. Warto czasem właśnie tak się zatrzymać. Nawet nie wiem, wyobraź sobie, jestem w ogrodzie jakimś, jestem w pięknym miejscu, z Panem Bogiem właśnie. W pięknym kościele, w pięknym miejscu, co jestem z Tobą, Panie Boże. Z Tobą, Mario, z Tobą, Ojcze Pio. O Boże, można się na chwilę tak zatrzymać. I to jest ciekawe, my na co dzień jesteśmy z Panem Bogiem, na co dzień jesteśmy z Ojcem Pio.
Codziennie po prostu dążymy i stajemy w tej obecności Bożej. I ta bojaźń Boża może nas czasem, że tak powiem, przerazić. Ojeju, ja jestem taki to wielki ciężar, w każdej chwili jestem. Ale widzimy też, ta bojaźń Boża nas, Ojciec Pio to pokazuje, nas jednak zmotywuje. Ojeju, jestem w tej sytuacji, Pan Bóg na mnie patrzy, aha, dobrze, to coś zrobię. Zrobię, bo Ty, Boże, na mnie patrzysz, dla Ciebie. Nawet jeżeli to nie przynosi mi jakiejś radości, nie jest to wspaniałe, miłe, przyjemne, nie wiadomo jakie, nie ma tutaj jakichś bąbelków. Zrobię to dla Ciebie, Panie Boże. Widzicie, to jest bardzo ciekawe. Ale niech pociesza się również owa dusza, gdyż właśnie z powodu tej bojaźni Bożej nie zgubi się, jeśli się nie podda. A co jest, widzisz, ciekawe, ta bojaźń Boża może nas podtrzymywać, może nas prowadzić, jeżeli się nie poddajemy. Jeżeli się nie poddajemy, to ta bojaźń Boża nas podtrzymuje, nas prowadzi. Niezwykłe, jakie to piękne jest po prostu, widzisz? Jak ta bojaźń Boża może nam w tym zawsze pomóc, żeby nie bać się. Nie bać się. A jeżeli upadniemy, powstać z pokorą, przyjąć to i iść do przodu. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
In nome del Padre, del Figliolo e dello Spirito Santo, e così sia. Sia lodato Gesù e Maria.
Oggi e sempre.
E